Jesteśmy na dachu, klientowi cieknie z komina i teraz po rozebraniu tego dachu okazuje się, że cały komin jest yy, poci się w ogóle i z cegły od dołu tutaj po wyciągnięciu obróbek, które też były źle założone, cały czas wycieka woda z tych szczelin. Musieliśmy zdemontować blachodachówkę, żeby tutaj w miarę e, wygodnie się dostać. Jeszcze zobaczymy na czapę kominową. Chciałem coś pokazać. O, tak wygląda korozja właśnie od yy, kanału palnego, jak jest założona zwykła stalowa blacha po dziesięciu latach. I klientowi w cegłę wpływała woda i cały komin, który ma prawie dwa metry, wpływała mu kanałami do środka, do budynku.